Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nam. Siemano dnia kolejnego. Testujemy sobie
Sąsiad testuje nową kosiarkę.
uchwyt na łeb. Kury oczywiście w tle standardowo. Mamy tutaj wirtuozję poprzedniego właściciela. Trzeba będzie ją odkręcić. Dzisiaj plan jest taki, bo wczoraj coś nie wyszło. Nie mogłem się za, zabrać za robotę w ogóle. Nie wiem czemu. Na poniedziałek to też można sobie tak to tłumaczyć, nie? E, no ale nie, nie, nie chciało to iść za bardzo. Trzeba byłoby tu wstawkę zrobić. Najpierw trzeba te zszywki, <laughs> kurde, blaszki powycina, po, odkręcać. Chłop się ratował jak mógł, widzę. Elektrod mu zabrakło na cienką blachę. Cienkiej blachy już nie pospawał. Na wylot przepieprzył śrubami i co? Działa, działa.
No bardzo dobra robota.
Tam drucik. Tak się robi, człowiek się nie znosz na robocie. Dużo się można nauczyć od takich wirtuozów. Podpatrzeć, jak się robi. Człowiek się cały czas uczy. No patrz, kurwa, jak on to włożył tą śrubkę. Z drugiej strony idziemy, ale najpierw od razu sobie ogarniemy ten temat. Zajebisty przedłużacz. Obetniemy sobie tego druta. Nie będę się z nim siłował. Fleksik, cyk, pyk, myk, fuch. Kogut w tle. I lecimy. Wiecie co, ja bym sobie ten wózeczek gdzieś przetransportował gdzie indziej. Bo tak na butle to tak nie za bardzo ciąć. Hmm. Gdzie ja sobie go przetransportuję? To jest bardzo dobre pytanie. Dobra, tutaj postaw. Trochę dalej. Będzie dobrze. Ale tu chyba już puściło, co? No, puściło. Jaki gruby drut. Co to jest? Co chłop miał za drut? Odplączesz to? Poucinałbym to. Będzie lepiej. Wypierdzielaj osa, przeszkadzasz.
Weszło. Można wskakiwać do skrzyni. No, tego nie ten. To sobie weź to. W którą będziesz kręcił? A może sobie palcem zablokuj. Palcem sobie zablokuj. Jo, sobie zablokowałeś. Dalej się kręci. Dobra. Będę kręcił. To to będzie do góry szło. To weź sobie tak, zablokuj. Oczkowym. Jak włożysz. No widzisz? Chcesz, potrafisz. Dobra. Orzechy chcę to? W gratisie dostałem. Z tym. Z kopaczką. A, a czym będziesz odkręcał? Tego nie przemyślałem. To w ogóle odejdzie? Kurde, tu jak złapane. Ja pierdzielę. Ale sito tu jest. Z tamtej strony nie było widać. Dobra, jeszcze raz klucz założyć. Z tamtej strony gdzieś mam drugą trzynastkę. Le parkour. O kurde. Powiem wam tak. Uchwyt wydaje się być git. Yy, pro, prost, prosta konstrukcja. Uchwyt na telefon i opaska na łeb od GoPro. Yy, wydaje się być to git. Tylko wiecie, jaki jest problem? Ten telefon jest w huk ciężki. I trochę mi na czoło spada. Będę miał takie odgniecione, kurde. No ale cóż. Czasem trzeba się poświęcić dla sprawy. <laughs> O, wyszło, patrz. No i nowe nakręteczki. Kurde, w zapasie. Jeszcze te blaszki to wstawimy tutaj, kurde. <laughs> Poszło to tam co? Jo, klucz się obalił. Nie ciągnij mnie. Puść mnie. Klucz się obalił i tyle. Się najebał. Już się obalił. A po kawałku, po kawałku i pójdzie. Chyba. No. Ostrożnie.
No patrz, trzyma się. No już mi się kurde czoło poci od tego. O, i git. Podkładki, śruby, człowieku. Wszystko w gratisie. Trzeba jakoś to wyrwać, ale tam jeszcze drut mi jakiś ciągnie. Ten drut. Jest jakiś jakoś przepleciony, kurde. Kątówka, młot, podstawowe narzędzia. Ech. Dobra. Mhm. Bez śrubaka się obędzie. Bo jakbyś tu to zdemontował. O, jak ładnie poszło. Orzechy. I to. Hmm. Ten drut w ogóle weź wypieprzę od razu. Stary ziemniak jakiś. Zgniły. O. O. I gitara. To możemy sobie tak zostawić. Tylko jak to jest? Powiedzcie mi, jest na takich małych śrubkach? To się ma trzymać? Weź tego ziemniaka. Pewnie tak. Blacha. No my to zrobimy chyba na dziesiątki. Coś mi się zdaje. Na takich małych śrubkach dajcie spokój. Jak ja to bym teraz rozkręcał, to wszystkie będą się łamać, ukręcać. Na dziesiątkach albo na ósemkach chociaż jakiś. Przecież to też co to jest? Nie wiem, zobaczymy. To jest kurde próchno. To trzeba wstawić. <laughs> Dobra, to trzeba nad tym pomyśleć. No spokojnie. To trzeba pomyśleć. A jak już tniemy, to tniemy i to. Szufladka. Yy, ona chyba tylko tu jest smarknięta.
Tarcza mi nie sięga, za krótka jest. No co tu się odjebało? Mhm. Dziwna rzecz, dziwna rzecz. Dobra. Bo tu się nie będziemy pieprzyć z tym, dajcie spokój. Dobra, udało się. Śrubakiem podwadziłem i już poszło. Trochę walnąłem młotem. I poszło. Według założenia powinno iść do góry. A. Tutaj też jest chefnięte. Dobra. Przeszlifujemy to. Ciekawe, jak to się będzie trzymać. O kurwa. Kurwa, jakie drgania. Ja cię pierdolę, jakie drgania to są. No dobra, zdemontowane. Nawet całe. Tą szufladkę jeszcze zreanimujemy i ona będzie tutaj sobie zasuwana. No tak jakoś powinno być sobie. Ona jeszcze będzie zasuwana. Ten próg tutaj się nie uratował za bardzo, będzie trzeba zrobić nowy. Tak sobie myślę, po jaki chuj ktoś wycinał tutaj kwadrat, skoro to jest na czterech śrubach się to trzyma i to można zdemontować. Po jaki... po co? Nie rozumiem. No ale cóż. Zrobił to zrobił chłop. Chyba sobie zdemontujemy to, bo tak kurde nie chciałem demontować, ale chyba zdemontujemy, bo do spawania będzie mi lepiej, bo patrzcie, jak tutaj będę musiał te iskry, to wszystko będzie tutaj na mnie leciało, to nie, chyba podziękuję. Eee, cztery śruby to tam zdemontujemy, on się chyba tam do kosza na, na kamienie przykręca. Hmm, gdzie te klucze się podziały? Tyle kluczy było. No, trzynastka też zawinięta na średni. Zajebiście. Gdzie te klucze są? Z drugiej strony są.
Tutaj są. A tutaj, to się gdzieś przy... O, tutaj, widzicie? I ładnie się przykręca. Zaraz demontujemy to. A, ła, kurde wafel. No ja gadaję nawet, że się kręci. Z drugiej strony. O, nie zobaczysz nawet, ja? A nie, patrz, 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 patrz. Nie, nie zobaczysz. Nie, odkręca się. Powiem wam, że nie jest to najwygodniejsze. No, obkręc. Teraz to już się obkręca. Zajebiście. Czego się spodziewasz po... Ech, kurde. Kamień. No i siup. Ścieśniłem sobie trochę tą opaskę, już jest trochę lepiej. Tylko... Tylko co? To poszło, ja? Nie poszło. Powiem wam, że nie jest to najwygodniejsze. Naprawdę. GoPro byłoby też lepsze. A co, od biedy też ujdzie. Tak, w ostatnim odcinku narzekałem na to, że nie ma GoPro, aby się przydało. Że kupiłem sobie ten e, pierdzielnik. Kurde, no wafel. Dobra, chyba ja nie będę wam ten nagrywał tego demontażu, bo co ja będę wam kręcił, jak kurde kręcę śrubki? Kręcił jak kręcę śrubki. To też ciekawe. Yy, więc odkręcę to i, i tyle, no. No dobra. Jest na dole. Muszę przyznać, że głupio to zrobili. Już mówię dlaczego. Ech. Ponieważ, nie wiem co wy widzicie, to, to ma za zadanie chyba oczyszczać te wałki. Na pewno raczej. Tu jest przymocowane na osobnej blasze, e, przykręcanej, a tutaj ta blacha jest zespawana z tym. I jak widzicie, jest to razem, gdzie mogłoby być na spokojnie na tych śrubach przykręcane całe te koryto, nie? No ale jest w całości. I wtedy byłoby tylko na przestrzał przykręcone to pomiędzy ta blacha i to. I w sumie zastanawiam się, czy to tak nie przerobić. Bo do demontażu dużo lepiej, nie? I tak i tak, kurde, muszę cztery śruby tu odkręcać. Bo jeszcze to musiałem. Znaczy odkręcać. Ja to wszystko musiałem obciąć, nie? To nie ma tak, że puściły te śruby. Są stare śruby, zardzewiałe. No i patrzcie, na takie coś, kurde, mam lakierować. Patrzcie, jak to odłazi. I tu nie ma podkładu w ogóle, nie? W ogóle nic. Jak to jest tak lakierowane, lakierowane. Czy to by pędzlem było malowane, nie? No to się nie dziwmy, że później to odpada, kurde.
Dlatego ja mówię, bez sensu jest dawać lakier, czy tam jakąś farbę, no, bez podkładu, nie? Tylko jakbym chciał to zrobić tak porządnie też, to musiałbym wylecieć ze skrzynią, wszystko podemontować, kurde, taśmy, wszystko wek i do gołej ramy, nie? Wtedy można lakierować, ale nie ma ani czasu, ani chęci, żeby aż, aż tak tutaj to robić. To jest taka robota na zimę, nie? To jest taka fest robota na zimę. Dobra. O kurde. Dobra. I to trzeba wstawić. Patrzcie, co ciekawe. To było jakimś palnikiem chyba cięte, bo jest fest poszarpane to jakieś, jakieś, jakoś. Bo na bank palnikiem cięte. Tu trzeba taki, taką zakładkę zrobić. To obetnę. I taką wystającą jeszcze zrobię tu zakładkę. Chyba że na razie tej szuflady nie będziemy wstawiać, tylko zrobimy tako. I tak i tak tu będzie worek zahaczony zawsze, to może nie ma sensu. Tylko ta szuflada jest tak po prostu, żeby ją z... Dobra, nie wiem, zobaczymy. Coś się zrobi. No dobra, zdemontowane, wyszlifowane jako tako. No to mogłoby być to lepiej, nie? Gorzej. Powiedzmy, że jest wstępnie, ale i tak do tego będę spawał, nie? Jakby nie oszukujmy się. Yy, drgania jak cholera. Trochę blachy gdzieś znalazłem, to przyniosłem. Miejmy nadzieję, że starczy. Znaczy na to to na pewno, nie? Ale w sumie czy coś jeszcze jest do wyspawania? Tu jest blacha do wymiany, bo też jest sito. Tutaj. Ale ją będzie trzeba obciąć. Spawy. Wymierzyć taką blachę i ją wymienić. Spawać z powrotem. Reszta skrzyni jest ok. Poza oczywiście tym sitem. No ale na to nie wiem, czy znajdę materiał. Znaczy znajdę. Albo lepić ze skrawków, albo, albo nie wiem. Nie mam takiego długiego kawałka. Może jeszcze gdzieś znajdę coś, ale będzie ciężko. No nic. Spawać trzeba. Pod ostatnim filmem były zapytania, co to za motorek, a ja śpieszę z odpowiedzią. Romet Ogar dwieście pięć czeka na remont, na lepsze czasy. Kiedy one przyjdą, <laughs> nie wiem. Na pewno coś nagra się z remontu, ale to też jest zależne od was po części, jak ten kanał się będzie rozwijał, bo aż dziewięćdziesiąt siedem, no prawie dziewięćdziesiąt osiem procent oglądających nie subskrybuje tego kanału. No halo, panowie, panie, zapraszam do subskrybowania. Kto jeszcze nie zasubskrybował, to na dole jest guziczek, proszę kliknąć. <laughs> Nie no, śmieję się. Ale serio, yy, byłoby mi miło, gdyby ktoś został na dłużej na tym kanale. Dobra, który kawałek będzie mi pasował? Ten będzie trzeba wziąć największy chyba.
Będzie? No prosto. Dobra, będzie wystawać, to co? Strzelać nikt z tego nie będzie. Przecież. No coś pewnie. A więc pospawane. Tutaj to chyba tak, to już ostatni pasek, który spawałem. To spoiny nawet wyszły. Co niektóre takie dosyć zgrabne. Tutaj to miałem za dużą szczelinę, trochę wcinałem jakiś kawałek, aby był. Już tam kij w to. Tu zaczynałem spawać. To tak, to tak powychodziło jak powychodziło. Trochę przepalałem blachę. Tutaj drugi mój pasek. Już coraz lepiej. I tu jeszcze spawałem. No ten spawy nie są jakieś zajebiste, ale tutaj klasa. Blacha dwa milimetry na siedemdziesięciu amperach. Nawet, nawet. Te rogi jeszcze podocinam. Na dzisiaj to tyle. Do następnych filmów. Nara.